Witamy na siedlisku.
Witam na siedlisku i idę po Lunę.
Mamy dużo świerków i utnę trochę gałązek do wianka adwentowego. Mamy patyki. Z tych patyków zrobię choinki. Jedna będzie trochę krzywa. Muszę tylko zamocować w betonie albo w jakimś innym gipsie, może w donicy. I będziemy ukręcać choinki.
A ty co ty tu masz?
Co?
Co tu masz?
Soczek.
A gdzie są koty? Boże, patrzcie, gdzie są koty. O, a kto to tutaj przyszedł? Patrzcie, kto jest w oknach na górze i miauczy. I każdy jest w innym. Jezu.
Siemson Kripole. Hejka. Oni chcą wyjść?
Wypuścić. No do nas chcą.
Dobra, trzymaj tą kawę.
Jeszcze koty.
Idę po koty.
Cześć, Luneszka.
Mogę iść kawę, ale dobra, idź kot.
Cześć. Co powiesz? Co dostałeś dziś od Mikołaja? Biegniemy zobaczyć sarnę. Gdzie jest to? Gdzie oni są? A gdzie wy jesteście? Gdzie wy?
No, cała ekipa.
<laughs> Kto tu idzie?
Gdzie sarna?
Tam gdzieś była.
To gdzieś tam krążą i one chodzą sobie.
A jest nierówny teren, tak jakbyś popatrzył, to się pojawi.
Jakieś sarny albo łosie.
Oj, te badyle mi przeszkadzają.
To są tak daleko. Dziadek może cię podnieść, ale i tak pewnie nie zobaczysz.
I koty?
To chyba nie jest sarna, wiecie?
A co to?
Widać, wiesz.
To nie jest sarna.
Może coś wypatrzysz.
Jest coś mniejszego?
Tak. Tata mówi, że to soczek.
Sztuczki.
Soczek.
Z promilem. Ale jak strzeliły, że my wyszliśmy. No, po miauczeniu.
Że my miauczałyśmy.
Co nie?
A ten żyga czy co? Pewnie tak, standardowo.
Jaki tu jest płot w ogóle, tu pierwszy raz jestem.
No ja też.
<laughs>
<laughs> W tym miejscu pierwszy.
No ta jabłonka była taka, że nie dało się tu nigdzie wejść. Ja ją ze 2 dni ciąłem.
Idziemy.
Lewą czy prawą?
A to widać.
Wszystko.
A nie, to jest jedna.
Te jabłonki jabłka w piwnicy są.
Jeszcze są? A to pokaż piwniczkę teraz, jak tak.
No to nie widziałeś piwniczki?
I przy nim nie można <laughs> robić.
No tak, przy nim nie można też tak. Karmel, masz! Masz!
A tam będzie coś widać, jakie to?
No, jest ładnie.
Półki są. A gdzie nietoperz mieszka? Podobno w tej szafie, ale ty znajdą. Przecież to jak mysz. To może znajdą go. Nie, nie zabiją. On lata. Ale ekspres polarny. Co ci się stało? Zmarzłaś?
Nie chcę tu być.
Nie chcę tu być? Co ty gadasz? A gdzie chcesz?
A to jaki rolnik, ja pitole. Ha, ha.
<laughs> Pokaż te swoje krowy.
Pokaż te swe krowy. Jezu.
A wiesz, która już jak się nazywa, czy nie? A no dobra, no to idziemy z... O Boże.
Ten. Santa. Na gołą stopę. No, tak ciepło tam jest.
Mhm, no ciekawe.
A idź te krowy taty pokaż, no, bo stoi tu.
Ale oni poszli przez płot.
Ja w nogi zmarł.
No jest mi zimno. Ja nie wiem, gdzie są. A gdzie kuski?
Na kuski siedzą zamknięte.
O, disappear.
Może być tu, to jest ładnie. Tylko tata jest z tyłu.
Tato zawsze stoi z tyłu, schowaj się tam za płotem. Ale robota. Każą jeść pierniki.
A kuku?
Chyba. Teraz pierdyk na asfalt, którego tu nie ma. A on jeszcze akurat jak ja jem piernika.
Karmel?
Demon.
No to która, to która?
O ta, ten wymoczek to jest Alexa.
Ta? Alexa?
Alexa.
Okej.
Alexa.
Ta? To jest nówka.
Tak. Najnowsza jest, nie wiem, Saba.
Co to za krzyk? Dla mnie ona nie jest sobą, tylko
Jest. Najnowsza jest Saba. To jest właśnie Saba.
oszukali chyba nas z tymi zdjęciami. Ona wygląda jak ktoś inny.
Ta z białym brzuchem tyłem do nas to jest Sydney.
O Jezu, to wiesz, nie widzę.
Tutaj ten czarnuch. Oczywiście Bowa.
No to ją to łatwo poznać. Można pogłaskać, czy nie? Czekaj, to jest koni. To ty dobrze je rozpoznajesz. Ja tam, dla mnie one prawie wszystkie takie same.
No. No tak, ale się różnią. Taka z najładniejszymi różkami to jest Sylwia. Sylwia ma takie fajne różki.
Czy to nie jest Demi przypadkiem?
To jest Demi, ta największa.
No Demi.
A za Demi kto się chowa?
O, nawet przyjdzie sama?
No zobacz, tam właśnie ma ładne różki.
Cześć.
Ta z różkami z tyłu to jest Sylwia.
Ojej. Pokaż się, Sylwia. A one reagują na mnie? O Jezu, jaka ty jesteś już taka, że można na to jeździć.
Idziemy, bo zmarzniesz.
No, już zmarzł.
To chodź, wracamy.
Rafał dołączył do spaceru na wymianie.
Trzymaj, już trochę popiłem.
No tylko
Nie ma.
Wiesz, jaki tata miał pomysł? Że zrobić ognisko przed domem.
to jest dobry pomysł. O tu?
No, tu.
Idź do domu już tylko, bo zmarzniesz.
Czapkę załóż.
Nie mam.
To jest
Chyba pierniczki ktoś jadł. Pierniczki dla Mikołaja. Kici, kici.
Mam rzucić to. Mam rzucić telefon.
Nie można w telefon. Możesz we mnie <laughs> spróbować. O, w tatę. Dawaj. Nie chcesz we mnie. O Boże.
Ja takiego dam kija
Tato, możesz zrobić dużego bałwana?
Hejka!
Hejka.
Robisz mnie zdjęcie?
Oczywiście. Wow, jaki system.
Leonek naczarowany.
Nie lepiej drabinę wziąć?
Nie.
Co?
Wow, tato, to owiń tak całe drzewko tym.
Ty powiedz jak to tak zrobię.
No tak całe, każdą gałąź.
A kto tu wyszedł na śnieg?
Lelonek, taki mały puciu, puciu.
<laughs> Jak ci się podoba lelonek?
Ale jaka rzęsa.
No to ci starczy. Marchewka, tak? To już idę po marchewkę. A ty tu poczekaj.
O nie, jaki bałwan.
Ale bałwan. Jak z tego kryminału.
Nie?
A ci, Luneczko, nie jest zimno?
Jack Frost.
Co mordowali, zawsze bałwana stawiali.
Gdzie?
Tata!
Wow, Rafał, jak to zdejmiemy?
Dobra, teraz tam.
O, koty! Zaraz z kotem powiesisz. Wow.
No
Węgielek ja nie chcę. Dziękuję. Gdzie jest jakaś ławka na dziecko?
i tak, żeby starczyło Rafał jeszcze na tego.
Ale ręce jakie ma ten bałwan.
No chodź, pokaż, jak się nazywa bałwanek. Bałwan! On jest ściśnięty, nie ma nic do powiedzenia.
Do czego?
Do powiedzenia. O, jaki cute.
I gdzie marchewka?
No właśnie, wzięliście tę marchewkę?
No babcia zaraz przyniesie.
Czapka z Guinnessa.
Jeszcze browara powinien mieć w ręce Guinnessa ten bałwan.
Źle tą czapkę założyłem.
Źle?
No nie naciągnięte.
O, jest, o Boże.
Ta głowa się ledwo trzyma, weź ją tam bez przyjścia z dołu.
No, weź, już. Jezu. Węgielki odpadły.
Cała gęba mu posypałaś.
Boże.
Teraz będzie miał uśmiech.
Co ty mu zrobiłaś? Jakie usta!
<laughs> Rumieńce.
Halo, czemu nie reaguje?
No to na górę pójdziemy.
Nie chce się łączyć.
Która? To co tu zwisa na tamtym najwyżej.
Z bałwanami.
Wygląda okropnie ta twarz.
Odłamię marchewkę.
A czemu ty mu tak zrobiłaś?
No co, uśmiech miał być, za duży wyszedł.
What the fuck is this? I don't know.
Magnifik ten śnieg, co Leon? O, jego siekierka.
Co to jest? Skąd ty to wziąłeś?
No to jest nasze narzędzie pracy.
Do czego?
Ściągania jabłek, orzechów, niegrzecznych dzieci. Zwalaj od tych światełek.
Gdzie ty go siekierą?
Teraz lepszy bałwanek?
Tak. Urąwalony jak trzyletnie dziecko.
Zjadł. Ludeczka.
O Jezu, ja podnieszę garnek.
Miał być na głowę, ale lód jest w środku.
Boże. Boże. Rafał, dłuższego tego nie było?
Nie, to jest najlepsza siekiera. Lula nie powiem.
Tylko nie wypadaj. Chyba zaraz łeb mu odpadnie prędzej.
Ja już to nie wytrzymam. Kto tu jest? Hejron. Nie za wysoko jesteś? Halo? Jak ty zejdziesz?
Powiedz, czy ta baba kiedyś skończy tego bałwana? Pół godziny później? Ma nos i coś nie tak zostawi. Co jest, to wygląda, jakby kiepa miał.
Jest bardzo.
Nie dość, że czapka Achillesa. Katastrofa.
Bardzo ładne jest.
Bałwan z petem.
Ciepło bardziej.
Witamy w naszej bajce.
Nie ma tu światła.
No bo nie ten, nie da się włączyć tak tego.
Była pokrywkę.
Też
O, ładny kolor.
się chwilę nagrzał.
No to masz przycisk.
Biegają. Tam pewnie jest to.
A, to nie te. Okej.
Stop. Dobrze, stoją.
Nie, one będą...
Są ciągłe, chodź. Jest okej. Tylko zrób tą krętkę, żeby nie przykryć.
Robić ci? O tak. Drugiej stroną.
O Boże. Dobra, ja wrócę, jak skończą. I będzie trochę ciemniej.
Patrz.
Co? Co on zrobił? Co to jest?
To nie nocnie.
A dlaczego?
To tak. Mama, chodź, bo on mi dawał dużo nocny dupą. Patrz, co on zrobił.
O Jezus, co to jest?
Dupa.
Kupę zrobił na swój nocnik? I co? To w porządku? I kto to teraz umyje? No to śmierdzi.
Co robi?
Dyskotekę.
No takie życie.
Cały pokój miga.
Gdzie idziesz?
Ja posłuchać tej. Patrz, on może być.
Myślisz, że on tam jest? Chyba w kuchni go widziałem.
To na lampę.
Gdzie? Prowadź. Obejrzymy, co on zrobił.
Mama, chodź. On jest mama na lampę.
O ja. Co on narobił? Co on narobił? To psotnik.
Ten wasz LED jest zabójczy do nagrywania. Disco all the time. <laughs> Zobacz na kamerze. Wychodzimy z dyskoteki. Jak idzie?
Dobrze.
Czy to już koniec ścian i sufitów?
Najważniejszy koniec brudnych prac. Koniec gruzu, koniec kurzu. Zaczynamy normalne prace wykończeniowe.
A jak ładnie przy tej belce już.
No tak, ale wiesz, Rafał zasylikonował, ja zaciągnąłem gipsem i już jest równiutko.
Bo u mnie to jeszcze dziury. Wow.
Dzień dobry.
Tak samo będzie i u ciebie.
Hej. Kasza została wczoraj z obiadu gryczana. Ja nie dogotowuję więcej, bo jest jej bardzo dużo. No nie?
Placki zrób.
Sracki. Więc się ją podgrzeje, a jak będzie wam za mało, to sobie chleba weźmiecie.
To usmażysz ją, nie? Tak na krótko.
Nie, nie usmażę, bo się zmniejszy, wyparuje.
To po co ziemniaki brał, przynosiłem w piwnicy?
No właśnie bez sensu. Będzie na jutro komuś.
A kto lizawał?
Ja.
To trzeba nic nie zrobić. Ja bym miał ochotę na ziemniaczki.
Nie. No kitowe te ziemniaczki, nie.
Znowu.
Kaszę trzeba wrzucić, nie będziemy jej do kosza wyrzucać. Siedlisko zero waste.
Ola, tutaj powiesimy, ze słonecznikiem powiesimy, na górce.
Tak, żeby się grzały.
Dobra, się nagrzeje.
Ładne mam buty? Rafała.
Jak nie klapki z skarpetą, to kajaki.
No Rafał mówi, że to jest nasz karnisz. No tak, bo tu nie ma gdzie powiesić.
Ale dlaczego na tym nie może być?
No bo to się grzeje.
A co to zmienia?
Jak to się nazywa? Zawydłuje. Można wieszać firanki na karniszu z rury grzewczej.
Można. Można.
Jak się bardzo chce, to można.
Wow. A ta ściana się trzyma. Patrzcie, kupiliśmy gotowy ten domek. I ogólnie to katastrofa, bo nie ma spodu, na którym ten domek można ustawić i tu cała ściana była rozpierdzielona. Tu jeden kawałek, tu drugi kawałek, tu trzeci i czwarty. Dramat. Mhm.
Bo moje oddam do babania.
Wow.
Ja, patrz mama, ja i baba.
Zobaczymy, czy moja psychika pozwoli mi na <laughs> dekorację domku znowu. Pozwoli mi. O Jezus! Aha, okej. Dobra, to dla ciebie jest zielony. Dlaczego tu wycieka? Aha, bo Luna tak mocno ściska widocznie, że idzie to górą.
Co?
Cała jest w lukrze. Pokaż ty się. Boże, zobaczcie, <laughs> na Lunę tu jest lukier tu. A wiecie dlaczego już? O Jezus.
I ma co jeść pod ręką.
Ty musisz się kąpać. Ja mam nadzieję, że ta woda będzie dzisiaj.
I co to jest podkład?
Mhm. Malujemy właśnie farbą podkładową. Co mniej poszło farby właściwej.
Okej, to jest cały super ruchomy, więc... Masakra, więc on nie dotrwa pewnie.
Ale ładny.
Więc zapamiętajmy wszyscy ten widok. Patrz. Mam pod kolor lukier paznokci. Minuta dla domku. Ciszy. I on zaraz spadnie. Ale fan zrobienia był.
Pokażę, jak będziemy robić choinkę. Na początek chciałam ją umiejscowić dobrze, żeby siedział patyk w donicy. Włożyłam folię po to, żeby donicę później można było wykorzystać. Tutaj jest w środku gips i resztki kartonu, którymi, tak jak to powiedzieć,
I stonoś.
którymi ustabilizowałam patyk, tak żeby mogło to zostać na noc i stwardnieć. Potem, jak dekoracja nie będzie potrzebna, będę mogła sobie to po prostu wyjąć. Bierzemy gałązki. Luneczka, daj mi drut. Co ty? <laughs> Luna już rozwinęła prawie cały drut, a chodzi o to, żeby choinka nie była idealna, tak jak te, które można kupić w kwiaciarni, tylko żeby była trochę krzywa, trochę taka zwariowana, dlatego też patyk nie jest idealny.
Teraz mocować będę przy pomocy żyłki, a raczej drucika florystycznego najlepiej, tylko to trudno kupić. Będę mocować po kolei gałęzie.
Gościa strony. Hello?
Można wejść?
Można?
A jak?
Przez okno. No teraz.
O Jezu, ten LED dyskotekowy. Ale masz tapetę.
Przestań. Przestań, bo ci krzywdę zrobię.
O Jezu.
Musimy zmienić oświetlenie, nie możecie tego LEDa używać, bo to się nie da oglądać.
Się trzęsie, no. Ale już oni tu kończą, więc wiesz.
Jeszcze będą inne pokoje, wiesz?
Zaraz zawisną żarówki.
Choinka prawie gotowa. Jeszcze będzie można ją dekorować. I będziemy ubierać, pokaż, pokaż co.
Też to.
Piękna.
I będziemy...
Czy może na to na to jest?
No można.
Chcesz na górę włożyć?
Mhm.
Pojawiać.
Hej. Też ze mną? On też, żeby było tebe, wiesz?
Co?
Ty nie się. O tak, malutki i fej. Masz jeszcze cięcin?
Nie mam.
Tych inifejów? Patrz, Antonia i doma. Ten zobacz chodatkę.
To chyba nie to. O Jezu.
Możesz mi tutaj siąść?
Proszę.
Na stołze?
Powinny.
To ja to otworzę.
Pomóc ci?
Popojaciłam sobie.